Już rozpaliło się ognisko, dając nam dobrej wróżby znak. Siedliśmy wszyscy przy nim blisko, bo w całej Polsce siedzą tak. Siedzą harcerze przy płomieniach, ciepły blask ognia skupia ich. Wszystko co złe to szuka cienia, do światła ga dobro garnie się. Mówiłeś, druhu komendancie, że zaufanie do nas masz, że wierzysz w nasze szczere chęci, wszak ty harcerskie serca znasz. Warunki tylko warunkami, od dawna już słyszymy to, wszak my jesteśmy harcerzami i zwyciężymy wszelkie zło. Bo my jesteśmy harcerzami.